Od przewidywań maturalnych raczej jestem daleka, ale myślę, że jesteśmy w stanie wyciągnąć pewne wnioski z poprzednich matur, które pozwolą nam oszacować, czy matura w tym roku będzie trudna, czy wręcz przeciwnie, bardzo, bardzo prosta. Nazywam się Ania Dąbrowska, prowadzę bloga paniodchemii.pl, a dziś popatrzymy na to, jak wyglądały arkusze w poprzednich latach. Zacznijmy od zmian w formułach, bo to jest coś, co najbardziej wpłynęło na arkusze maturalne. Zmienił się całkowicie styl arkuszy. Kiedyś te zadania były dużo bardziej schematyczne i nawet te same arkusze pisane w tych samych latach według starej formuły i nowej są już pisane trochę inaczej. Więc rzeczywiście ta nowa formuła wprowadziła dużo zamieszania, tym bardziej, że informator do nowej formuły wprowadził kompletnie nowe typy zadań, zadania z długą informacją wstępną. Ona była czasami aż zaskakująco długa, trzeba było bardzo, bardzo uważnie czytać te wszystkie informacje. No i generalnie wprowadziła, mogłabym powiedzieć, popłoch wśród maturzystów. Natomiast jeżeli chodzi o samą maturę w 2023 roku, no to wszyscy wyszli z niej zaskakująco zadowoleni. To znaczy każdy mówił, że spodziewał się czegoś gorszego, że ona była raczej taka schematyczna, a nawet jeżeli coś nie poszło, no to była to kwestia czasu, kwestia może jakiegoś braku przygotowania, ale bardzo mało słyszałam opinii takich, że matura była masakryczna, co było standardem jeszcze rok wcześniej albo 2 lata wcześniej. I tutaj teraz mamy takie pytanie, skoro mieliśmy zmianę formuły, mieliśmy trudne zadania w informatorach, takie, które czasami naprawdę gdzieś tam wzbudzały dla Was niepokój, a teraz ten egzamin był dość łatwy, no to można wyciągnąć taki wniosek, że pewnie ta matura 2024 jednak będzie trochę trudniejsza. Na co więc nastawiałabym się, gdybym była maturzystą, który przygotowuje się właśnie do egzaminu w tym roku według formuły nowej. Przede wszystkim postawiłabym na takie zadania z długą właśnie informacją wstępną. To jest absolutny must have. Jestem przekonana, że tego typu zadania będą się pojawiały. Myślę też, że może się delikatnie wymieszać kolejność zadań w arkuszu. To znaczy kiedyś standardem było to, że na początku była budowa atomu, potem hybrydyzacja, potem systematyka związków nieorganicznych i tak dalej. Teraz widzę, że jest taki trend, aby troszeczkę wplatać organikę już w te pierwsze zadania i na przykład hybrydyzacja byłaby nie dla prostych cząsteczek, ale na przykład dla związków organicznych. Także tutaj też odsyłam Cię do siebie na kanał, gdzie pokazuję, w jaki sposób takie stopnie utlenienia, czy no hybrydyzacji nie, ale stopnie utlenienia w jaki sposób określić.
Więc to jest na pewno rzecz, którą trzeba sprawdzić, trzeba sobie powtórzyć. Natomiast jeszcze jest taka jedna rzecz, którą są kolory związków. Wcześniej arkusze były czarno-białe i wyłącznie polegaliśmy na opisach, czyli mówiliśmy, że malinowy roztwór, fiołkowe zabarwienie i tak dalej. Natomiast teraz trzeba będzie wiedzieć, czym jest fiołkowe zabarwienie, czym jest szafirowy roztwór, czym jest jasno-niebieski osad i musisz być w stanie nie tylko zinterpretować opis jakiegoś doświadczenia czy obserwację, ale też wyciągać wnioski na podstawie fotografii. Także upewnij się, że oprócz samych nazw wiesz też, jak wyglądają dane związki, w jaki sposób je otrzymujemy, tak żeby nie mieć później problemu z porównaniem fotografii z tym, co jest opisane w zadaniu. Trzymam mocno kciuki, mam nadzieję, że jednak los będzie dla nas łaskawy i ta matura również będzie prosta, ale jeżeli potrzebujesz wsparcia, żeby tak zwiększyć swoje szanse na dobry wynik z matury, to oczywiście zapraszam Cię na kursydomatury.pl, gdzie znajdziesz kursy maturalne z 11 przedmiotów, które zdecydowanie pomogą Ci się przygotować szybciej. Tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia!